Dobra, ja poproszę teraz flasha na A, bo idę zabić kogoś, bo ja cały czas, kurde, muszę czekać. Wrzucać petki.
Tak, dajcie się rozdzielić.
Daj mi jednego flasha, kasuję.
Daj mu flesza, Pewor, daj mu.
Dajcie Izakowi, kurwa, dajcie mu!
Ja dam ci petardę dam.
Daj mi flasha, ja idę z makiem tam.
Daj mu petardę.
Poszedł. Okno scout. Dawaj, dawaj.
Grają, fulla mają.
Schody jest.
Dżungla.
Brawo. Super.
Skowyrski, jaki rider.
Tak leci, ty.
Dawaj go skowy!
On uciekł na B chyba.
Uważaj, zabij skauta. To scout był w dżungli kiedyś.
To piwnia jest!
No to jest ten.
Dawaj, dawaj, dobrze.
No mówiłem, że obi to ostatni. Zabrał Ace'a kumplowi, zobacz jaki.
Raczej u was wszystko.
Wychodzą.
Flash monster wychodzą.
Ja sobie plecy im zrobię.
Po flashu wybiegli czterech monster.
Chowaj się do dildo, trzymam ci.
Ja idę na plecach.
Lewo, lewo, masz, lewo, masz.
Tak. Ja pierdzielę.
Lewo, lewo, lewo.
Ja fleszy.
Super.
Jeszcze.
Prawo dwóch.
Było? Dawaj.
Ja pierdzielę, ale tu były dymy.
Biało.
Nic nie widzę.
Widzę.
Ja biało.
Jadą, jadą.
No, wjechał jeszcze jeden. Jeden na jeden.
Robisz to.
Masz to easy, dobrą pozycję masz.
Chuj.
Dwa.
Chuj, zaskoczyło.
Super.
Dobrze, dobrze, ważna runda, Piotr. Na zieloną siedzi gościu.
Zobacz.
Nice.
Super.
Oj pierdol... Spowój.
Jeden.
Góra.
Leży jeden.
Super.
Nice.
Jeszcze góra mógł wejść drzwiami, domkiem znaczy.
No, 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 no. Ja smokowany w przebo, nie pomogę ci.
Leży.
Jestem mocnym.
Góra raczej wszedł. Nice,
Super.
no przecież nie!
Ja.
<laughs> Wyskoczył ze smoka.
No przecież ja strzelam po tych pustych
Heada nie dostał?
Ej, ten gość z galerii, to czegoś takiego ja nie widziałem jeszcze, nie?
łbach i to nic.
W szoku byłem, jak wyszedłem.
Ale proszę dobra.
Smoka dał sobie na wyjście.
Ja wracam na B.
Ten smok zły.
Jechali?
Tak. Nie żyje.
Ja wzdłuż podbiegam sobie, ej.
Pago, jak jeden masz HP.
Chodź mi dywany.
Domek? Domek, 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 domek.
Patrzę ci. Jest biblio. Długą, długą ma teraz. Nice, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden taki.
Przechodzi już.
Nie widzę go!
Aj chuj.
Złap mi dywany.
Mateusz mógł wystąpić w Gwiezdnej Wojnach jako Artudito. Wzrost się zgadza i tam bip, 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 bip.
Nie, no nie mogę.
Przecież nie da się grać tak.
Nie da się.
Słuchajcie, gdybyśmy się do Dreamhacka dostali, to właśnie bym powiedział, że nie gram na.
<laughs>
Patrz jak my gramy agresywnie.
Weź go tam zwyzywaj czy coś.
O kurwa.
Mateusz
Mateusz się zgubił! Zniknął!
Mateusz jaki
Zniknął!
Mateusz, no patrz, no Harry Potter.
Góra. Ale mi dał.
Aha.
Nice.
Sorry, <laughs> No, trochę ta.
Spocone ręce chyba Izak były przy tej akcji, co?
Ale ja już oczami wyobraźni widziałem czat na każdym streamie, nie? Co się dzieje? Po prostu jak ja mam coś zamówić, coś do jedzenia, to ja wiem w ciągu 3 sekund, co chcę zamówić i jestem już gotowy, żeby kliknąć kup, zapłać i czekasz, nie? A Paulinka jak wybiera, to ona musi, mimo że zna to menu, to ona musi przez 5 minut wybierać sobie posiłek, tak? Ona sobie wybiera, że może to, a może tamto, a może przeskrolujmy wyżej, bo chcę zobaczyć, co tam jeszcze jest w tym menu, jak wyżej przeskrolujesz, a potem niżej przeskroluj i zobacz. No i w końcu sobie wybiera i się pyta mnie, a co ja chcę? Ja jej mówię, że chcę to, a ona mówi, a może sobie weźmiesz tamto. A może tamto sobie weźmiesz, to ja też skosztuję. Ja mówię, kurczę, blade, no. I już słuchajcie, jak ona mi mówi, co ja mam sobie zamówić, mimo że ja już, kurde, od 5 minut, kiedy ona wybiera, wiem, co sobie zamawiam, to po prostu we mnie wybucha coś w środku, nie? I to jest taka prosta rzecz. <laughs> No, tak to jest standardowo, Jerzy, dokładnie. Więc słuchajcie, najlepiej właśnie zrobić niespodziankę po prostu, nie? Nie mówić nic swojej kobiecie, tylko zamawiasz już jedzenie, zamawiasz coś, co wiesz, co ona zamówi, tak czy siak, bo już, kurde, znasz od 10 lat, wiesz, co ona lubi i w ogóle, i zamawiasz jej w ogóle, od razu robisz jej niespodziankę. I ona mówi, nie no, jaki ten mój mąż kochany, no zamówił mi krewetki w sosie winowym, no po prostu fantastyczny jest ten mąż. A ja po prostu, to nie jest tak, że ja chcę zrobić niespodziankę swojej kobiecie, tylko chcę sobie ominąć ten cholerny w ogóle czas, kiedy trzeba wybierać to samo danie przez kurwa mać 10 minut, przepraszam bardzo. Dlatego tak się robi niespodzianki, słuchajcie, żeby mieć święty spokój, nie? Dokładnie tak jest. A jeszcze wiecie, co jest najgorsze? To pewnie wszyscy też tak samo znają, słuchajcie, to jest wszyscy faceci w związkach, małżeństwach, to jest na bank standard. 95% ludzi z tego czatu na bank tak ma i teraz uwaga, słuchajcie, zamawiasz coś do domu, nie? I pytasz się swojej kobiety, co chce. Ona mówi, nie jestem głodna, nic nie chcę. A mówi, na pewno, na pewno, nic nie będę jadła. To sobie zamawiasz to jedzonko, prawda? Czekasz, aż przyjdzie, wyciągasz sobie i w tym momencie twoja kobieta ci podpierdala połowę. Bo jednak nabiera ochoty, że jednak, a może jednak zje. Tak ładnie. No i przypał. Kochanie, jest 1:11, czemu ty nie śpisz?
Bo oglądam najlepszy stream na Twitchu.
<laughs> Czemu ty oglądasz stream o tej porze?
Bo ty, kochanie, wstajesz.
Nie, ja dzisiaj, kurde, wstawałem z karbelku od godziny 3:30 do godziny 6 nie spałem.
To masz wprawę. Kochanie, wstaniesz sobie, zamówisz sobie jedzonko, jakie chcesz. Ja będę spała, więc nikt ci nie będzie przeszkadzał.
<clears throat> No i pozamiatane.
Nie ma problemu, ale
Już nie można spokojnie z czatem porozmawiać, widzicie. Wy się dziwicie, że ja czatu nie czytam, zobaczcie, bo już teraz się boję.
ja też teraz jestem twoim czatem.
Ty nie jesteś moim czatem, tylko jesteś moim katem. Teraz stajesz na mnie z batem. A zatem przewaga wraca do terrorystów. Mynio, 3 eliminacje w tej rundzie, 4 HP na koncie, a jednak wciąż się trzyma na nogach. No i w końcu Killer wygrywa ten pojedynek. On wiedział, że MHL był na galerii. Wszystko w rękach białego. Ten coraz bliżej. Mynio na ławce, pięknie biały. Jeden frag, kolejny biały, co robi? O, ho, ho, ho! Niewiarygodny biały! Co rozdał? Co rozdał? To była chyba runda tych eliminacji. Niewiarygodne!
No ale to wszystko w rękach Innocenta. 1 na 4 Innocent, stan 14-13. Minął się z rywalem Innocent, jeden frag zdobyty. No Innocent, dwa trafienia, to jest okazja! Stadodo blisko, Innocent po raz kolejny, co się dzieje? Innocent, cztery fragi, Jazz zostaje sam, Innocent już go szuka, ale Jazz doskonale ustawiony, o Innocent nie da rady, jakże blisko! Jakże blisko był Innocent! I tak niewiele brakowało, został jeden rywal i teraz znowu pytanie, pytanie, co zrobić? Jest force, jedna broń, chyba Snax weźmie tę broń, bo on ma uspa w ręku, więc Snax bierze M4, gramy o zwycięstwo. Tu nie ma półśrodków, nie ma grania o remis, gramy o zwycięstwo. Jeżeli tę rundę wygramy, to będzie pozamiatane. Snax! Jak trzeba, to dowozi. Będziemy chcieli tę broń przejąć. Przejmowana SK. Jest ten akacz gdzieś, Snax już wyrzuca broń. I teraz blisko Arki. Podnosi broń Snax. <laughs> Jeszcze Snax przez tego smoka, jakże to wyczuł! Chociaż Menio już atakowany na odnodze. No ale Snax to jest taki wariat, jaki on ma wyczucie w tych smokach. Menio szuka fraga z Digla, tam namierzył jednego z graczy. Jest 4 na 2 i tylko Rom przy życiu. On sam nie wie skąd idą te strzały, a to Snax dokończył! Brawo dla Snaxa! No na pewno po tym spotkaniu nie może Snax powiedzieć, ja nie jestem Snax. To jest Snax. Każdy to widzi. Wejście na bombset górny wydaje się i to szybkie wejście na górę. Tutaj Snax zaskoczony, Snax z jednym fragiem, Snax, ależ klika Snax! Jakże pięknie! Jeszcze jeden! Janusz! Aż ten smok opadnie. Aj, ten timing, ten timing. O, i ten granat zapalający od Micha, to jest to, zobaczmy! Jakże niewiele brakowało, Michu jeszcze będzie wychylać Michu, no nieprawdopodobne! Jak on to wymyślił!
Kontrakt zlecenie zidentyfikowany.
Ten kontrakt jest na dole? U góry? To zaznaczyłem.
Dole.
Ten jest u góry.
Kontrakt zlecenie zidentyfikowany.
Ja pierdzielę, co ja zrobiłem.
To?
Zagapiłem się... <laughs> Zagapiłem się na twój kontrakt i położyłem trafienie na tym traku, co trzeba. O ja pierdzielę, ty. Zielony jeden. Dobra, leżą.
Wyłącz to.
Nie, dam ci linka później.
Ależ on się rozgrzał.
Ty, no ale powiem ci, że to było ładne, co dałem teraz.
Ktoś jest na lotnisku, ściągam go.
Jezu, ile snajperów, człowieku. Co tu się dzieje?
O kur... Ale dałem. Ale ograł.
Pięknie. Ale to było głupie, co zrobiłem.
Ale to było, kurde, jaki to był movement. Widzieliście to, jak się ruszałem? Widzieliście, jak się ruszałem, jakie uniki robiłem? Widzieliście to? Czy możesz klipa wstawić? Co? Jak chcesz klipa wstawić? Czemu ukradłem piny Multiemu na IM? Gdzie ja w ogóle ukradłem piny Multiemu na IM?
Izak, Izak, mówię do ciebie, dzięki tobie tyle kurwa spoceńców z Polski zaczęło grać w to Call of Duty, jak nigdy w życiu. Nigdy ci tego nie wybaczę. Oprócz tego nie wybaczę ci też, że ukradłeś mi piny na IEM-ie. Przyszedłeś, powiedziałeś, potrzebuję to, nie zadawaj pytań i ukradł mi piny.
Multi, mówię teraz do ciebie. Ziomek, ty masz plecak pełen cashu, jedziesz sobie Mercedesem, który samo zmienia biegi i ty mówisz, że ja ci ukradłem piny i mi tego nigdy nie wybaczysz? Ziomek, wyciągnij sobie pliczek pieniędzy z plecaka i sobie kup te piny po prostu. Dziękuję. Koniec komunikatu. Będzie drama. Ja poproszę dowody, że ukradłem piny, bo jak nie ma dowodów, to nie ma kradzieży.
Później rapy, statek, później jakoś to będzie już, nie?
Nie, ale wolałem Mandzia grał w Minecrafta, kurczę. Czy ja miałem w ogóle jakąś taką scenkę z Multim i jakimiś pinami, bo ja nie kojarzę takich rzeczy. Nie wiem, skąd on w ogóle to wziął. Chciałbym mi przypomnieć, co się tam działo z tymi pinami dokładnie. To jest Multi. Multi to jest były gamer, a obecnie raper. On kiedyś był jednym z największych gamingowych, minecraftowych youtuberów w Polsce, a potem się przerzucił na rapy. Jak jeszcze będę miał ze trzy takie dramy i takie afery, że już w ogóle się skończę, to wtedy przechodzę na muzykę. Ale ja nie będę robił rapów, tylko ja będę robił takie ballady romantyczne. Ballady o cyckach? O, no. Mógłbym napisać swoją balladę o cyckach. Balladę o cyckach już jest, to może ja napiszę balladę o dupie na przykład. Dawaj, no kurde, no nie wiem. Jeden chciałby być streamerem, inny woli youtuberem. A ja wolę też przez lupę sobie patrzeć na twą dupę. Ładnie? Myślicie, że kariera przede mną cała? Kiedy płyta? No kurde, no słuchajcie, no mówię, jeszcze ze dwie zadymki w internecie i będę już mógł zostać muzykiem, no myślę. Na luzie.